Jesteś mistrzem młodej Ekstraklasy z dwa tysiące dwunastego roku. To jest dla Ciebie największy sukces, czy ten dotychczasowy awans do finału jest dla Ciebie ważniejszy?
Na pewno mistrzostwo z młodej Ekstraklasy to na pewno było coś dla, dla mnie, dla młodego zawodnika. Miałem siedemnaście bodajże lat wtedy. Chociaż nie grałem dużo w tych spotkaniach, to miałem, dostawałem szansę i je wykorzystywałem. Mam też Mistrzostwo Polski z kadrą Dolnego Śląska w ostatnim roku. Udało nam się to zdobyć z kolegami. No i myślę, że to są na razie dwa takie największe moje sukcesy. No i mam nadzieję, że dzisiaj będzie ten trzeci Puchar Polski, najważniejszy chyba.
A podoba Ci się stworzenie rezerw, które jest od tego sezonu, czy wolałeś tamtą formę z młodą Ekstraklasą?
Na pewno fajne były te wyjazdy do, tak, do Łodzi czy gdzieś do Warszawy dzień przed z kolegami, wiadomo, w hotelu zawsze fajnie było. Ale trzecia liga też dużo nam daje, bo jest bardziej fizyczna, jest bardziej więcej starszych zawodników. Są też zawodnicy, którzy grali też kiedyś w pierwszej lidze, w Ekstraklasie. I myślę, że jest bardziej fizyczna, ale też mm, zawodnikom są mecze bardziej takie, są drużyny lepsze i gorsze. Nie ma takich, w młodej Ekstraklasie było bardziej wyrównane zespoły, bardziej poukładane taktycznie, taktycznie, przygotowane motory, motorycznie.
Mhm.
Ale myślę, że lepiej grać w trzeciej lidze i walczyć o te awanse, bo w Ekstraklasie, w młodej Ekstraklasie tylko było mistrzostwo i wszystko, tak? A tutaj możemy awansować do drugiej ligi.
No tak. Jak wyglądało Twoje wejście do szatni pierwszej drużyny? Było Ci pewnie łatwiej, bo chodziłeś do klasy między innymi z Piotrkiem Mazikiewiczem, Dominikiem Hładunem, Damianem Kowalczykiem i z Karolem Hodowanym.
Na pewno było łatwiej, chociaż większość zawodników z pierwszej drużyny też znałem, bo spadali do nas na mecze z, właśnie do młodej Ekstraklasy, tak, tych młodych Arka Woźniaka, Adriana Bonda, Adriana Rakowskiego, to znałem ich też i tak mieliśmy ze sobą kontakt i myślę, że to nie było nic specjalnego, że wszedłem do tej drużyny, każdy już wiedział mniej więcej, jak się nazywam, co, co potrafię, na jakiej pozycji gram. Myślę, że szatnia też przyjęła mnie dobrze, że widzą, że młody, że się, będzie się starał i no.
A jak radziłeś sobie właśnie z łączeniem treningów i szkoły?
Znaczy myślę, że to większość, większość młodych zawodników ma problemy. Jedni mają tak, że od początku stawiają na piłkę i na naukę. Miałem, miałem właśnie, <laughs> postawiłem od razu na piłkę, wiadomo, chodziłem do szkoły, jako, jako tako się uczyłem, ale jakiś, jakimś orłem w szkole nie byłem. Zawsze udawało mi się przejść do następnej klasy, jakoś tutaj jakaś pomoc ze strony trenera, czy nauczyciele też lubili nas. No i na pewno było ciężko, bo pamiętam w czwartej, od czwartej klasy dojeżdżałem z Legnicy do Lubina.
No właśnie o to mi chodzi.
No i tak, na pewno tak, bo wtedy internatu jeszcze nie było, tam od pierwszej gimnazjum był internat.
Pewnie to było męczące.
I no co, rano wstawałem przed siódmą, jechałem i wracałem późnym wieczorem, dziewiętnasta, dwudziesta. Już czas, prawie czasu nie było na naukę, bo cały, po całym dniu zmęczony.
Spać się kładłem, no i jakoś to trzeba, trzeba było godzić. No. Później już w pierwszej gimnazjum poszedłem do internatu, no i było zdecydowanie łatwiej.
A kto jest twoim najlepszym kolegą w Zagłębiu?
Z zawodników no dużo, dużo mam przyjaciół właśnie, z, bo jestem tutaj wychowankiem tego klubu i większość chłopaków też została stąd. Na pewno, tak jak wspomniałeś tutaj, Damian Kowalczyk, Karol Hodowany, jest Piotrek Smołek też w drugiej drużynie i jest też kilku z drugiej drużyny chłopaków, których znam już ponad osiem lat i no, na pewno tutaj dużo by ich wymieniać.
Mhm. Z Filipem Jagiełłą mieszkasz jeszcze w pokoju, tak? Na zgrupowaniach.
Tak, tak, to zależy też właśnie od kadry, czy pojedzie on, czy pojedziemy we dwóch, czy pojedzie Damian Kowalczyk, to właśnie staram się tak dobierać właśnie, że jedziemy, jedzie, jedzie dwóch młodych, to jesteśmy razem w pokoju, bo wiadomo, łatwiej, znamy się dłużej i no i no, tak wyszło, że z Filipem teraz jestem.
A jak ze starszymi? Macie jakąś pomoc? Czy jesteście oddzieleni, nie kontaktujecie się aż tak bardzo?
Nie, na pewno nie jest tak, że, młodzi, że są takie grupki w szatni, że młodzi na starych, tylko po prostu mamy do właśnie ze starszych właśnie dużo interesują się nami właśnie Olek Kwiek, Arek Piech, Bartek Rymaniak, Adam Banaś też rozmawiają z nami, także nie ma takiego czegoś, że podziału, że młody to nie, tylko że no jest po prostu jeden wielki, jedna wielka drużyna i razem się wspieramy.
Mhm. E, Jakiemu zagranicznemu klubowi kibicujesz? Bo pewnie jakiemuś na pewno.
Zagranicznemu to zdecydowanie Real Madryt od, od małego, odkąd pamiętam, to był Real.
Bardzo dobrze.
No, a tak to Real, no i no głównie Real, no Borussia czasem, bo teraz jak właśnie Robert Lewandowski, Kuba Błaszczykowski, Łukasz Piszczek grali, no to też byłem za nimi.
Mhm. A kto jest twoim ulubionym piłkarzem? Jakimś wzorem? Kimś, kimś e, od kogo podpatrujesz po prostu różne zagrania?
Znaczy, moim ulubionym piłkarzem jest Cristiano Ronaldo, ale wiadomo, to jest też inna pozycja, inny ten, ale staram się uczyć od najlepszych, od tych, każdy zawodnik ma coś w sobie i ja staram się wyciągać z każdego zawodnika coś innego, coś takiego, z czym on jest najlepszy i podpatruję to i uczę się.
Mhm. A kto według ciebie jest najlepszym piłkarzem w Ekstraklasie?
No, jest kilku takich, jest Mirosław Radowicz właśnie, Dani Quintana, z Zagłębia też można Olka Kwieka wymienić, Arka Piecha, którzy moim zdaniem też są niedoceniani, ale no, myślę, że ta czwórka tak najbardziej.
Ty byłeś wystawiony na różnych pozycjach, na stoperze, na defensywnym pomocniku, na ofensywnym pomocniku. Gdzie tak naprawdę najlepiej się czujesz?
Kiedyś od małego zaczynałem na środku obrony. Później ja właśnie coraz wyżej szedłem Ale najlepiej czuję się na środku pomocy, tak. W juniorach też za, ten, za czasów Pawła Karnity grałem na prawej obronie, na lewej obronie. W młodej klasie grałem też czasem na prawej pomocy, na lewej pomocy, także śmiali się właśnie, że taka zapchaj dziura Bonecki. Ale mi to nie przeszkadzało, bo wiadomo, że najważniejsze było granie, że, żeby się ogrywać i żeby, że jak trener postawi na mnie na tej pozycji, to żeby nie być zaskoczony. Na przykład pójdę do innego trenera, to trener będzie widział mnie na, dajmy na to lewej pomocy, no to tam będę musiał grać i wiedziałem już mniej więcej, co się robi na tych pozycjach, jak mam grać, jak mam się zachowywać i myślę, że to, to było dobre dla mnie, że grałem na tylu pozycjach, ale to moją nominalną pozycją, na której bardzo dobrze się czuję, jest środkowy pomocnik.
Mhm. A jaki jest twój największy atut?
Mm, tak. Nie lubię tak <laughs> mówić o sobie, ale na, na pewno nie odpuszczam, nie jestem waleczny i myślę, że też strzał z dystansu, rzuty wolne, uderzenie do bramki właśnie bezpośrednio. Myślę, że to są moje atuty najmocniejsze.
Często to trenujesz? Na przykład stałe fragmenty?
Jeżeli jest czas, to zawsze po treningu zostaniemy tak z, z Dominikiem Hładunem, czy z jakimś innym bramkarzem, czy czasem nawet do pustej bramki pouderzam, tak, czy z murem, tylko żeby po prostu ułożyć stopę, ale staram się właśnie przykładać do tego dużą wagę, bo wiem, że to mi idzie i że to trzeba szkolić.
Słyszałem, że masz nerwy ze stali, że przed meczami zero stresu, tylko wychodzisz na boisko i robisz swoje.
Czy nie? Myślę, że na pewno nie jest tak, że w ogóle nic nie odczuwam. Ja tak mam, myślę, że to będzie towarzyszyć mi do końca właśnie kariery, że przed tym meczem zawsze będzie taki stresik, taki pozytywny, który mnie motywuje do gry, ale kiedy wychodzę już na rozgrzewkę, później już na boisko, to już pierwszy kontakt z piłką, już zapominam o tym wszystkim, już koncentruję się tylko na grze i później to już ten stres już, już go nie ma.
Mhm. A co myślisz o wyjeździe za granicę? Lepiej wyjechać, jak tylko pojawi się jakaś oferta, czy poczekać, wyrobić sobie markę w Polsce i dopiero odejść?
Ciężkie pytanie, to tak patrząc na inne przykłady, na przykłady innych zawodników młodych, którzy wyjechali z, wcześniej z Polski, robią, uważając, gdzie w Polsce byli uważani za talenty, no na razie o nich cicho, tak? Dopiero tam po czasie, jak jeżeli tam wiadomo, Robert Lewandowski poszedł w wieku dwudziestu iluś tam lat do Borussii już, no to rozumiem to, a tak, no to ciężko mi jest powiedzieć też, bo nie wiem też, jak ja bym się zachował w takiej sytuacji, bo nie było takich ofert, no i nie wiem, no, to zależy od, od zawodnika, no, czy chce, czy, czy chce zostać tutaj, czy jeżeli jest tam szansa grania, no to na pewno odejść tam i tam się szkolić i ogrywać.
Mhm. Twoim trenerem jest Orest Lenczyk, a to jest na pewno bardzo specyficzny trener. Jak ci się z nim pracuje?
No na pewno, tak jak powiedziałeś, jest bardzo specyficzny. No, pierwszy raz mam yy, Przyjemność trenować właśnie u boku takiego trenera, który jest już bardzo doświadczony, ma swoje tytuły. Na pewno można do, od niego się trochę dużo nauczyć. No ale no, co ja tam mówiłem? No na pewno bardzo specyficzny trener, no. Można bardzo dużo, dużo się od niego nauczyć, bo już w piłce jest ponad czterdziestu lat, jak nie więcej. I na pewno na każdym treningu czy na każdym spotkaniu, rozmowie z nim można dużo wyciągnąć z tego.
A jakie masz zainteresowania poza piłką?
Na pewno dużo czasu spędzam ze znajomymi. Yy, Lubię czasem też, kiedy byliśmy mali na W F-ach, to graliśmy zawsze w piłkę ręczną i zawsze stałem na bramce i to właśnie było takie też moje hobby, że cały czas graliśmy i ja stawałem na bramce cały czas, że Bonecki na bramkę, to, to, to. I myślę, że gdyby nie piłka nożna, odpukać, to chciałem zostać bram bramkarzem w piłce ręcznej, bo to właśnie tak mnie ciąg, na pewno coś związanego ze sportem. A tak to mówię, wyjście ze znajomymi, porozmawiać z kimś, spotkać się właśnie, takie coś.
Niedawno zdałeś kurs na prawo jazdy. Szalejesz już na ulicach?
No, szaleję to dużo powiedziane, staram się jeździć ostrożnie, tak wiadomo, jeżeli można jechać szybko, no to też to robię, bo czasem lubię. No ale staram się właśnie ostrożnie jeździć, chociaż ostatnio dostałem kilka punktów. Miałem takiego właśnie pecha w moje te osiemnaste urodziny dostałem mandat pierwszy. No ale tak myślę, że jestem dobrym kierowcą i na pewno nie boję się ze mną jeździć.
A jakie stawiasz sobie cele na przyszłość?
Na pewno regularna gra w Zagłębiu Lubin w podstawowym składzie, bo na razie no, ciężko jest z tym, no, no i później no, daj, daj Bóg, żeby kariera potoczyła się tak, jak będę chciał, tak, czyli nie wiem, może odejść do jakiegoś zagranicznego klubu.
Do Realu?
<laughs> No to już, to już jest wiadomo, ale to jest dużo pracy przede mną i naprawdę no, coś wspaniałego, jakbym tam zagrał.
Okej, dzięki za wywiad.
Dziękuję bardzo.